Ostatni dzień regat Princesa Sofia na Majorce. Wróciliśmy właśnie na brzeg po wyścigu medalowym. Niestety nie do końca pomyślnie, bo zaraz na starcie awaria jednej z regulacji uniemożliwiła mi taką do końca skuteczną walkę z rywalami. Tym niemniej udała mi się sztuka, w którą wątpiłem na początku, bo udało mi się skończyć wyścig mimo braku tej regulacji, więc jestem wyjątkowo, wyjątkowo zadowolony. Sam wyścig też nie był łatwy na początku, nawet udało mi się na pierwszą boję wyjść na drugim miejscu. No jednak potem pierwszy burt z wiatrem bez tego obciągacza bomu był bardzo trudny. Nie znam jeszcze miejsca ostatecznego, ale już podsumowując tak na świeżo całe zawody, myślę, że był to udany start i no, jakby kolejny element przygotowań olimpijskich za nami. Najbliższe zawody we Francji, Hyères za niecałe 3 tygodnie, także zapraszam do kibicowania. Pozdrawiam serdecznie z Majorki, Maciej Grabowski, Klasa Laser.